Dzień dobry, witajcie na serwisie doktor Tusza. Dzisiaj opiszę przypadek drukarki Samsung ProXpress C trzydzieści sześćdziesiąt F R, w której papier nie zawsze jest pobierany. Tutaj przyczyną jest rolka poboru papieru, ale wymienia się także rolkę separującą. Pokażę Wam, jak dzisiaj to zrobić. Zapraszam. Wyjmujemy szufladę dolną. Przewracamy drukarkę na bok, aby umożliwić dostęp do rolek. Tutaj widzimy rolki pobierające oraz rolkę separującą. Wykręcamy wkręty mocujące rolki pobierające i wyjmujemy tę rolkę ze swego miejsca. Rolka separująca jest mocowana przez dwa zatrzaski u dołu obudowy. Wyjmujemy. Instalujemy nową rolkę separującą, umieszczając ją i zatrzaskując zatrzaski. Rolki pobierające są mocowane za pomocą też bolca centrującego. Wkładamy swoje miejsce, także wsuwamy oś napędową rolek. Wkręcamy wkręty mocujące te dwie rolki poboru papieru. Tak wygląda zamocowana rolka. Jeszcze drukujemy test. Jest prawidłowy. Gotowe! Jak widać, używając śrubokręta i dobrych części, możemy naprawić tę drukarkę bardzo szybko. Zapraszam także na stronę d r tusz kropka p l, gdzie znajdziecie tonery do tej drukarki. Także odwiedzajcie nasz kanał YouTube, dowiecie się tam wielu ciekawych rzeczy, oczywiście o drukarkach i tonerach. Do zobaczenia, cześć!